Hello, hello, witajcie! Z tej strony mister Transmetal sześć sześć sześć. Dzisiaj troszkę taka recenzja zdecydowanie inna niż wszystkie, zdecydowanie inne wideo. Chciałem przedstawić Wam <clears throat> taką ciekawą rzecz, a mianowicie klimator przenośny. Na Allegro występuje kilka nazw tego rodzaju, bo mówią na to klimatyzacja, aczkolwiek niestety klimatyzacja to nie jest. Więc jak ktoś ma zamiar kupić i myśli, że to będzie działało tak jak klimatyzacja, to niestety jest w wielkim błędzie. On działa troszeczkę inaczej, nawilża powietrze, kwestia oscylacji, tutaj chłodzenie, nawiewy i tak dalej. To jest taki mały, można powiedzieć, ale zdecydowanie lepszy wiatrak, który ma możliwość, że tak powiem, nadania powietrzu takiej jakby lekkiej bryzy, plus ewentualnie jeszcze są dodatkowo żele, które się mrozi i to powoduje, że leci takie chłodne powietrze, ale zdecydowanie jak klima to nie działa, więc jak ktoś chce sobie coś takiego kupić ze względu na to, że będzie to działało jak klima, to nic z tego, ponieważ cena tego zestawu, cena tego klimatyzatora, to klimatora, przepraszam, jest w granicach rzędu dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt. Za przenośną klimę generalnie trzeba dać niestety z reguły więcej, więc tutaj w tym przypadku cena jest śmieszna. Ja dostałem go za darmo od kumpla na spróbowanie, w sumie mówiąc szczerze to w prezencie. Klimator przenośny firmy, drodzy Państwo, mister Ray, Ravanson, nie wiem co to za firma, model K R tysiąc jedenaście, pudełko, jak pudełko, specyfikacja pomarańczowe, no klimatyzator, klimator, jeżdżąca taka skrzyneczka, e, dane techniczne macie tutaj, klimator K R, manualne sterowanie, trzy prędkości, pompa wody, moc pięćdziesiąt pięć, przepływ powietrza sto dwadzieścia metrów na godzinę, no nawet wys-, nawet dużo. Możliwość zużycia wkładów właśnie chłodniczych, to jest to, o czym mówiłem, wkłady są żelowe, nawilżanie, świeżość, chłodna bryza, pojemnik pięć litrów, w zestawie dwa wkłady, waga netto, bla bla bla. Po angielsku, po rusku i tak dalej.
No i no to co?
Pudełko mamy z bańki.
Zobaczmy, jak to wygląda w rzeczywistości.
Tak oto wygląda nasz klimatyzer po rozpakowaniu. Dość solidna obudowa. Tutaj w, z tego, co się wyczy-, wyczytałem we instrukcji, piszą, że w tych nowszych modelach, jakichś troszkę wyższych, przypuszczam, że na pilota, tutaj lało się, leje się wodę i tu jest pojemnik na lód. No i zaraz Wam pokażę właśnie te pojemniki.
Tadam. Oto są dwa pojemniki. W środku jest jakiś żel, który wrzuca się do lodówy, zamarża się go na, zamraża się go na kość i wrzucamy go do pojemnika z wodą. I to powoduje, że on troszeczkę taką fajną, letnią, zimną bryzę nam daje i przede wszystkim takie chłodne powietrze. Tylko tak jak już mówiłem przedtem, to nie jest klima, więc to nie można mylić. Dość fajny taki panel, chłodzenie, regulacja, włączenie tryby pracy, raz, dwa, trzy, cztery. O, nazwa firmy, ciekawy. Powiem Wam, że dość solidnie zrobiony. Taki tutaj jest nawiew, chorągiewki, znaczy nawiewy powietrza, które ruszają się w bok, w górę. Chyba to one chyba już idą automatycznie. Tutaj są jeszcze takie, nie wiem czy to zobaczycie, ale o, ręcznie można je ustawiać, kąt pozycji, dół. Tak samo jest druga część. Fajne to takie logo, przyjemne. Jest mobilny. Tutaj piszą, że jak się naleje tej wody, to delikatnie trzeba z nim jeździć, żeby ta woda się nie wychlupiwała. Tu są uchwyty u góry, można sobie go spokojnie przenieść. Wielkościowo spójrzcie, no, no jest taki średnio, no jakieś pięćdziesiąt centymetrów ma, może nie całe, no ale nie jest taki strasznie duży. To jest taki większy wentylator tak naprawdę, ale przyjemny. No i słuchajcie, co jest ciekawe. Spójrzcie, tu jest cała bajera. Tu jest pompa z wodą. Trzeba to odbezpieczyć, trzeba to wyciągnąć. Piszą tutaj młotki, że trzeba czyścić właśnie tą pompkę. Że ona jak się tam zabrudzi i tak dalej, no to wtedy on nie działa tak, trzeba, trzeba ją czyścić. Ale nie piszą matoły, jak to trzeba zrobić. Najprawdopodobniej trzeba ją właśnie tu odkręcić. No to pudełko na pewno da się jakoś wyciągnąć. Ono tam jest zabezpieczone na takich ślizgach od spodu. Trzeba ją wyciągnąć jak zwykłe, jak zwykłą po prostu pompeczkę, wiecie, od akwarium i ją wyczyścić dosłownie. Ale powinni pisać, jak to robić. No niby tam piszą, że jakąś szczotką, szczotką przetrzeć, dają ten pojemnik, bo tak jest gorąco, to woda śmierdzi. No i to oczywiście chodzi o zimną wodę. No i słuchajcie, i tutaj właśnie trzeba dać te pojemniki z tym zamarzniętą, z tą zamarzniętą cieczą. To powoduje po prostu, że ona, ta woda robi się chłodna i wtedy to powietrze jest chłodne. Można powiedzieć, że lodowate, prawie lodowate. No lodowate to przesadza, przesada, ale, ale jest zimne. Tak to wygląda. Tu jest jeszcze taki filtr, spójrzcie. O! Taka siatka, to przypuszczam, że to też pewnie trzeba czyścić, bo to jest bardzo drobna włóknina. I tu jest jeszcze taki filtr, dodatkowe zabezpieczenia trzeba ściągnąć. I to też trzeba czyścić. Tutaj polecają, że nie wolno tego czyścić żadnym de-, żadnymi detergentami, jakimś tam delikatnym czymś, nie wiem, kurde, no nie wiem czym to czyścić. Deter-, detergentów raczej oni to mówią, żeby nie używać. To jest cały ten taki filtr płócienny jakiś, który też jest ważny. Tak wygląda to w środku, tam jest taki kąt. <laughs> Wygląda to jak wymiennik od kondensatów, pieców, ale to już inny temat, bo tym się zajmuję na co dzień.
Bardzo to przyjemnie wygląda. Powiem Wam, że solidna konstrukcja. A i nie powiedziałem najważniejszego, słuchajcie, ja dostałem go za friko od kumpla. Można powiedzieć, na, jak już mówiłem chyba przedtem na początku, <laughs> na Dzień Dziecka, <laughs> że tak powiem. Oczywiście żart. Yy, cena, jak patrzyłem, to jest w granicach od dwieście pięćdziesiąt do trzysta pięćdziesiąt do czterysta chyba. Ale to w zależności, przypuszczam, że chodzi o model wysoki, mniejszy. Ten jest chyba najniższy. No ale darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby, prawda? E, no i cóż, napiszę najwyżej później w opisie, czy to faktycznie działa. Bo chcę wrzucić ten film jak najszybciej. A najgorsze w tym wszystkim, wiecie co jest? To jest to, że kurde, właśnie się zrobiło trochę chłodniej, jak to były upały, to sprzęt nie działał, ponieważ klimę jeszcze nie mam, ale będę na pewno zainsta-, na pewno sobie zainstaluję prawdziwą klimę z prawdziwego zdarzenia. Ale póki co spróbujemy i wykorzystamy to. Uda się, to fajnie, będzie za friko jakieś chłodzenie. No i tyle. Dopiszę coś ewentualnie więcej o tym i zobaczę, jak to faktycznie działa w rzeczywistości, więc jak ktoś będzie ciekawy, to będzie już wiedział, na czym stoi. Myślę, że tutaj przepłacać nie za bardzo nie ma co, bo są jeszcze na piloty, widziałem po czterysta, po pięćset złotych, ale wydaje mi się, że o wiele więcej to to nie potrafi niż to, które jest tutaj, także to tyle. Tak jak mówiłem, jak sprawdzę, to dopiszę więcej coś, co to warto. Trzymajcie się.